Dziękuję, Zuzanno, że tutaj napisałaś nam. Próbuję to jeszcze raz włączyć. Zobaczymy, czy się to uda. O. Zobaczymy, czy to się uda. Tak, chyba coś tam się dzieje. Także jeszcze raz spróbuję coś tam wpisać. Czyli to, co mówisz, Sacisuto, <clears throat> no chyba tutaj widzę, że się łączą osoby, czyli teraz chyba zaczęło działać na nowo. <clears throat> No tam mamy 6 osób się podłączyło, także przepraszam naszych YouTubeowiczów, że takie tutaj były zamieszania, nie wiem dlaczego tak się stało, ale jakoś to ogarnęliśmy. Tutaj Zuzanna też napisała, że słychać. Dzięki za czujność. Czyli takie sytuacje, o których mówisz, to są jedna rzecz, a druga rzecz, nie tylko się spotyka miejsca, gdzie się już jakby czuje, że się było, ale też są sytuacje. Mi się wiele razy zdarzało takie sytuacje, że jakby byłem w miejscu, gdzie byłem pierwszy raz i nie znałem ludzi, albo byłem w miejscu, gdzie nie byłem pierwszy raz, ale i znałem tych ludzi, ale wiedziałem, co za chwilę się stanie. Jakby taki przebłysk z przyszłości. Byłem pewien, że zaraz coś się wydarzy i to się właśnie działo. To jest jakby inny aspekt tego, to się chyba nazywa déjà vu, że coś takiego przychodzi, taka wiedza z przyszłości, nazwijmy to, takie przeczucie, czy pewność, że coś się zdarzy. Także jest wiele ciekawych badań związanych z tym, jak działa umysł. Od powiedzmy przynajmniej 50 lat w służbach specjalnych różnych krajów są komórki, które zajmują się tak zwanym skanowaniem na odległość przeciwnika. Są ludzie, którzy posiadają pewne zdolności i umiejętności, które nabyli i są w stanie czytać różne informacje z przestrzeni, nazwijmy to, ogólnie dostępnej, myślowej.
Są nawet takie badania, są kursy, że można się tego nauczyć. I nie jest to zbyt trudne. Po prostu osoba, która zadaje zadanie, w głowie ma pytanie, podaje na przykład liczbę 15 i ta liczba nie ma nic wspólnego z tym, o czym ona myśli. Ale jest takim kluczem dla osób, które próbują się coś dowiedzieć na temat, o którym ta osoba myśli i zaczynają przekazywać informacje. Nie wiem, jak to działa, nie znam tego mechanizmu. W każdym razie jest to używane, jest to trenowane, można się tego nauczyć już nawet poza <laughs> służbami specjalnymi od wielu lat. Czyli coś, co moglibyśmy nazwać w skrócie telepatią, tak? Jest opisywane przez różnych badaczy. Są osoby, które potrafią przy pomocy umysłu poruszać różne rzeczy, czyli można powiedzieć o telekinezie, tak? Są osoby, które są w stanie się pojawić w wielu miejscach naraz. Więc mówimy tutaj tak naprawdę o siddhi, o tym, czym obdarowywani są jogini, mistycy w swojej drodze do doskonałości. I te dary są pewnego rodzaju testami dla nich, czy rzeczywiście będą chcieli dalej iść w stronę transcendencji, czy zatrzymają się na tym, co właśnie otrzymali. Więc myślę, że ten cały mistyczny świat, jak on działa i jak on ma wpływ na nas, to jest bardzo ciekawy sposób patrzenia na rzeczywistość, bo my żyjemy w świecie, który zakłada, że percepcja zmysłowa jest podstawą poznania rzeczywistości. A Sankhya Yoga mówi, że zmysły pojawiają się dopiero na samym końcu w procesie tworzenia. Najpierw stwarzane jest fałszywe ego, potem stwarzana jest inteligencja, potem stwarzany jest umysł i dopiero potem stwarzany jest dźwięk, potem stwarzany jest dotyk, potem stwarzany jest obraz, tak, czy forma, potem stwarzany jest smak i na końcu zapach. I z tym związane zmysły. Więc wiedząc o tym, możemy popatrzeć na zmysły troszkę inaczej. Nie jako źródło informacji, tylko jako źródło, powiedziałbym, rozproszenia naszego skupienia. Dlatego jednym z etapów jogi jest to, co nazywamy pratyahara, czyli nie odpowiadanie na impulsy zmysłów, skupienie się I możemy tego doświadczać w czasie naszego codziennego japa, <laughs> jak nasze zmysły i nasz umysł chcą zająć się czymś innym niż tym, co mają w tej chwili zadane, czyli słuchaniem Mahamantry Hare Krishna. Jeżeli ktoś nie robił tego typu doświadczeń, trudno jest mu zrozumieć, czym jest umysł, czy że myśli mogą być, że myśli to nie on, <laughs> że myśli się jakby same robią. <laughs> Przecież to ja myślę. Natomiast jeżeli ktoś ma odrobinę doświadczenia z medytacją, to wie, że umysł po prostu jest jak telewizor. Tam po prostu wyświetlają się różne rzeczy i możemy się na tym skupić, co tam się wyświetla, i wtedy rozproszymy się na tym, co akurat chcemy robić. Więc ten umysł jest naszym takim pojazdem z ciała do ciała. I im więcej tutaj wygenerujemy niespełnionych pragnień, tym więcej tych pragnień będziemy mieć na grzbiecie w następnym ciele. Dlatego warto jest swoje pragnienia związać z Kryszną, tym bardziej, że po inicjacji mistrzowie duchowi zabrali nam ciężar z pleców. Jesteśmy, jak to się kiedyś mówiło, karma free, tak? Karma frei po niemiecku. Wolni od karmy. Nie musimy już się obawiać, że coś się wydarzy, chyba że teraz zapragniemy robić coś w kategoriach karmy. Jest to ogromna okazja, żeby nie tworzyć karmy więcej, żeby nie wiązać się w materialnym świecie w formie cielesnej. Ale jest też taka możliwość, że będziemy kolekcjonować nowe pragnienia. Czyli w umyśle pojawią się kolejne zapisy karmiczne, może nie w formie owoców, ale w formie nasion, właśnie pragnień. Może ktoś by chciał być milionerem, albo chciałby być królem, albo chciałby być, nie wiem, nietoperzem. Wszystko Kryszna jest w stanie załatwić, oczywiście w swoim czasie. Więc tak, umysł jest bardzo ważnym elementem naszego ciała i ma swoją funkcję. To tam powinniśmy nauczyć się pragnąć służyć Krysznie, tam to pragnienie się powinno rozwijać, tam powinniśmy nauczyć się odczuwać radość i szczęście wynikające ze służby oddania. Tam powinniśmy też mieć wolę, żeby być podporządkowanym Krysznie. Bo jeżeli tej woli tam nie będzie, to służba oddania będzie dla nas czymś ciasnym, obowiązkiem, trudnością. Natomiast kiedy pojawi się pragnienie, żeby ją mieć, to wtedy będzie radością, będzie smaczna, będzie przyjemna.
Dobra, a to troszkę odszedłem od tematu. Zobaczę jeszcze, co w tym YouTubie się dzieje. Wydaje się, że wszyscy tutaj już są, ale żadnych komentarzy nie piszą, tylko Hare Krishna na razie. I pozdrawiają mnie z Tarnopolu Bakterie. Ja również pozdrawiam. To czytajmy w takim razie werset kolejny, czyli werset 65. Tenasya tadrisham rajal lingino deha sambhavam shradhatsa vano vananubhuto rthona manach sprasztum arhati. Dlatego, mój drogi królu, żywa istota, która ma subtelną okrywę mentalną, rozwija wszelkiego rodzaju myśli i wyobrażenia z powodu swego przeszłego ciała. Bądź tego pewien, umysł nie może wymyślić czegoś, czego żywa istota nie doświadczyła w poprzednim ciele. Umysł nie może wymyślić czegoś, czego żywa istota nie doświadczyła w poprzednim ciele. Znaczenie. Krishna Birmukha Hana Bhoga Vanchakare Nikatastha Mayatare Japatiya Dhare Prema Vivarta. W rzeczywistości najwyższa osoba Boga, Krishna, jest najwyższym podmiotem radości. Gdy żywa istota pragnie go imitować, otrzymuje szansę zaspokojenia tego fałszywego pragnienia panowania nad naturą materialną. Jest to początek jej upadku. Dopóki żywa istota jest w atmosferze materialnej, posiada subtelny pojazd w formie umysłu, który jest magazynem wszelkiego rodzaju materialnych pragnień. Pragnienia takie manifestują się w różnych formach cielesnych. Srila Narada Muni prosi króla, aby uwierzył w jego słowa, ponieważ Narada jest autorytetem. Wniosek jest taki, że umysł jest magazynem naszych przeszłych pragnień i to właśnie one są przyczyną tego obecnego ciała. Podobnie, czegokolwiek pragniemy w tym ciele, będzie wyrażone w ciele przyszłym. Tak więc umysł jest źródłem różnego rodzaju ciał.
Jeśli umysł oczyści się dzięki świadomości Kryszny, to w naturalny sposób w przyszłości otrzymamy ciało duchowe w pełni świadome Kryszny. Jak to potwierdza Sri Chaitanya Mahaprabhu, ciało takie jest naszą oryginalną formą. Jivera Svarupahaya Krishnera Nityadasa. Konstytucjonalnie każda żywa istota jest wiecznym sługą Kryszny. Osobę zaangażowaną w służbę oddania dla Pana należy uważać za duszę wyzwoloną nawet w tym życiu. Potwierdza to Srila Rupa Goswami. Iha yasya harer dasye karmana manasa gira nikalvasyapya vasthasu jivan muktach sauchyate. Osobę, której ciało, umysł i słowa zaangażowane są w transcendentalną służbę oddania, należy uważać za wyzwoloną we wszelkich warunkach materialnej egzystencji. Bhakti Rasamrita Sindhu 1.2, 187. Na tej zasadzie opiera się ruch świadomości Kryszny. Musimy uczyć ludzi, aby zawsze pełnili służbę oddania dla Pana, ponieważ jest to ich naturalną pozycją. Tego, kto zawsze służy Panu, należy uważać za już wyzwolonego. Stwierdza to także Bhagavad Gita 14.26. Mamchayo vyabhicharena bhakti yogena sevate sagunam samatityetan brahma bhuyaya kalpate. Kto całkowicie angażuje się w służbę oddania, kto nie upada w żadnych okolicznościach, ten od razu przekracza guny natury i wznosi się na platformę duchową. Dlatego bhakta jest ponad trzema siłami natury materialnej i jest nawet transcendentalny do platformy Brahmina. Brahmin może być skażony dwiema niższymi siłami, mianowicie rajoguną i tamoguną. Natomiast czysty bhakta wolny jest od wszelkich pragnień materialnych doświadczanych na platformie mentalnej, jak też od empirycznej spekulacji filozoficznej czy działania dla rezultatów. Jest zawsze ponad materialnym uwarunkowaniem i zawsze jest wyzwolony. Czyli tutaj Narada Muni mówi królowi o tym, jak funkcjonuje umysł, że umysł po prostu może tylko i wyłącznie odnieść się do tego, co widział w poprzednich sytuacjach, w poprzednich ciałach. Jeżeli czegoś nie doświadczył, to nie pojawi się taka informacja czy takie pragnienie w jego umyśle.
I Prabhupada zaczyna tutaj ten komentarz od tego, żeby przypomnieć genezę naszego przyjścia do tego materialnego świata. Że jeżeli żywa istota chce imitować Krysznę, wtedy dostaje możliwość funkcjonowania w materialnym świecie. Dostaje wtedy ten subtelny pojazd, umysł, który pozwala generować kolejne materialne ciała fizyczne. I ważne jest tutaj, co Prabhupada tutaj podkreśla, że Maharaj Prachinabarhishat nie doświadczał tego, nie wiedział o tym i nie był w stanie poprzez tego rodzaju działania dowiedzieć się, że tak to właśnie wygląda. Narada Muni powiedział mu o tym, jak funkcjonuje właśnie świat z tej perspektywy. I ponieważ wiedział o tym, był autorytetem, był w stanie poinformować go o tym. Pytanie, czy ktoś taki, gdyby spotkał się z Naradą Munim, uwierzyłby mu w to, co mówi. Zobaczmy, że Narada Muni mówi mu o tych kwestiach już takich bardzo technicznych po całkiem sporej ilości przykładów, historii, które pozwoliły Maharadżowi Prachinabarhishatowi spojrzeć na swoje życie z innej perspektywy, na swoje ciało jako na miasto, tak, które mówiliśmy, swoją inteligencję jako kogoś, kto tak naprawdę jest stworzony do tego, żeby wyciągnąć go z materialnego świata, a używał go tylko po to, żeby coraz bardziej się uwikływać w te karmiczne relacje. Więc osoba, która wie, będzie w stanie powiedzieć komuś, kto nie wie, jak funkcjonuje to ciało, jak działa umysł i w jaki sposób się z tego wykaraskać. To może być dość trudne dla osoby, która nie ma takiego doświadczenia, tak jak Maharaj Prachinabarhishat. Inną kwestią, którą tutaj Prabhupada mówi, to jest Pozycja wielbiciela, który służy Krysznie. Jeżeli taka osoba jest w pełni zaangażowana w służbę oddania, należy uważać ją za osobę wyzwoloną. I Prabhupada tutaj cytuje Rupę Goswamiego. Cytuje Bhagavad Gita. I z dwóch tych źródeł płynie ta sama informacja, że osoba, która jest bhaktą, w pełni zaangażowanym w służbę oddania, jest na pozycji transcendentalnej, mimo że przebywa w tym materialnym świecie. Czyli to też ważne, żeby pamiętać, że nie to, gdzie jesteśmy, tylko gdzie jest nasza świadomość, świadczy o tym, czy jesteśmy osobami wyzwolonymi, czy nie. Mi się przypomniał jeszcze jeden taki fragment, gdzie opisywana jest pozycja czystego wielbiciela, u którego drzwi stoi wyzwolenie ze złożonymi dłońmi i pokornie prosi, czy może wejść. To jest naprawdę bardzo istotna rzecz. Wielbiciel nie jest zwykłą osobą, chociaż wydaje się, że nie różni się niczym od każdego innego człowieka spotkanego na ulicy. I trudno jest poprzez fakt, że patrzymy tylko na kogoś, rozpoznać w nim, czy jest wielbicielem, czy nie. Natomiast jeżeli pójdziemy śladem Ardżuny, to Ardżuna miał tę samą wątpliwość i zadał pytanie Krysznie. Po czym poznać osobę świętą? Co sadhu robi? Jak on siedzi, jak on chodzi, co on mówi. I Kryszna mu to tłumaczy w Bhagavad Gicie. I opisuje właśnie działania wielbiciela, że słowa sadhu są związane ze służbą dla Kryszny. Działania takiej osoby są związane ze służbą dla Kryszny. Czyli jeżeli ktoś angażuje wszystko, co ma w służbę oddania, jest osobą wyzwoloną. I należy go traktować jako osobę wyzwoloną. Tutaj pojawia się pewne niebezpieczeństwo oczywiście, że to my jesteśmy tymi oczywiście osobami i teraz będziemy oczekiwać od otoczenia, że nagle będzie nas w jakiś sposób doceniać za to, że pełnimy służbę oddania. Ale jeżeli będziemy mieli tego typu pomysł, to już nasza służba oddania przestanie być czysta, będzie motywowana pragnieniem jakiegoś docenienia.
Czyli nie będziemy <laughs> na tej pozycji, na której może nawet byliśmy chwilę temu. Więc czysta służba oddania to znaczy, że nie ma pragnienia karmy, czyli nie mamy jakichś swoich własnych pragnień, zadowalania zmysłów. Nie ma pragnienia giany, czyli nie mamy potrzeby zdobywać jakąś wiedzę, która nie jest potrzebna w świadomości Kryszny. I nie ma potrzeby jogi, tak? Nie ma potrzeby zdobywania jakichś mocy mistycznych, które nie są związane z naszą służbą. Oczywiście to nie znaczy, że nie pojawią się takie elementy, bo praktykujemy jogę, ale jeżeli nie będziemy nimi motywowani, to będzie to czysta służba oddania. Natomiast kiedy to będzie nas motywować, będzie to już służba oddania w różnych gunach i nie będzie ona tej klasy, o której tutaj mówimy. Tylko osoba, która pełni czystą służbę oddania, powinna być uważana za wyzwoloną. I im bardziej będziemy analizować swoje codzienne życie, tym więcej zobaczymy obszarów, gdzie ta czystość może być zachwiana. Możemy sobie nie zdawać tak naprawdę sprawy z wielu motywacji, które kierują naszym działaniem. Ale z czasem one się pokażą, wyświetlą i będzie można je ocenić. W sytuacji, kiedy jesteśmy dobrze zaangażowani i czujemy radość spełnienia służby oddania, może się to wydawać najwyższym stanem, jaki możemy mieć. Ale jeżeli spotkamy się z tym, że ktoś nie docenia naszej służby oddania, albo nawet koryguje ją i poczujemy niepokój, to znaczy, że ta osoba pokazuje nam, gdzie możemy jeszcze odnaleźć obszary, gdzie nasze działanie jest motywowane chęcią akceptacji, czy docenienia, czy wyróżnienia. To wszystko przed nami. Jeżeli będziemy chcieli dowiedzieć się więcej o naszej motywacji działania, Kryszna przyśle nam odpowiednich bhaktów, odpowiednie osoby, odpowiednie sytuacje, żeby pokazać nam, jakie motywy nami kierują. Czy chodzi nam o sławę, czy o miejsce na liście sankirtanowej, czy nie wiem, o ilość zdobytych punktów, czy zgromadzonych, nie wiem, jak to się nazywa, lajków na jakichś społecznościowych portalach. Motywacje mogą być różne. Cokolwiek by to było, Prawdziwą motywacją powinno być cały czas to, że chcemy, cokolwiek robimy, zaangażować w służbę dla Kryszny. Wtedy to będzie czyste. I o taką służbę powinniśmy się modlić. O czystą, niezmieszaną z ani karmą, ani gjaną, ani jogą, czy z siłami natury materialnej. Wtedy będziemy pełnić czyste służbę oddania. Wtedy możemy uważać się jako osoby wyzwolone. Możemy tego nawet doświadczać. Ale jak mówię, jeżeli będziemy oczekiwać, że ktoś to będzie chciał rozpoznawać i oddawać nam hołd z tego powodu, może być problem. Bo to może odkryć nasze kolejne obszary oczekiwań i motywacji. A co wy na ten temat byście powiedzieli? Macie jakieś doświadczenia z tym związane? No myślę, że jeżeli nie, no to będziemy powolutku kończyć, bo już jest prawie 9:00. Następny werset to będzie już 66. Będziemy zbliżać się powoli do kolejnych opisów funkcjonowania tego subtelnego ciała. Trzeba je też zaangażować, bo inaczej ono zaangażuje nas. Umysł nie jest bierny, pragnienia nie śpią, tylko czekają na odpowiednią okazję, żeby coś wpadło do głowy. Ja nawet tak sobie czasami chodzę i myślę, dlaczego tak nagle zamiast iść tam, to poleciałem w inną stronę. I potem sobie przypominam, że tak, w umyśle pojawiło się jakieś pragnienie skądś tam i nagle już nie idę w stronę kuchni, tylko idę w stronę łazienki na przykład. I niekoniecznie musi to być uzasadnione fizjologiczne <laughs> pragnienie, to może być zupełnie coś innego. No dobra. Dziękuję wam bardzo za kolejny wieczór. Przepraszam za te kłopoty z YouTube'em, ale nie wiedziałem, co tam się wydarzyło. Na szczęście jakoś ogarnąć. Przyjmijcie moje pokłony. Ancie Kalpataru.
Pancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Eva Patitanam Pavanabhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha.
Moje pokłony, dziękuję za prowadzenie towarzystwa.
Haribol.
Haribol, dziękuję.
Hare Hare Krishna.
Dziękuję bardzo.